Drodzy widzowie, witam was w ostatnim meczu drużyny Baldzik turniej C S G O. Tylko jak widzimy, jeden z graczy Chapin pomylił się, więc zrobię restart game jeden. Chapin kurwa kupił Zeus. Jest nożówka, jest nożówki, jest nożówka. Zaczynamy, drodzy widzowie, zaczynamy. Jest. O, feboy, feboy, ajajaj. Co wybierają terroryści? Zostajemy, okej. To jest start, widzowie, zaczynamy! Ostatnia gra turnieju, możliwe, że ostatnia, trzecia gra turnieju Baldzik. Baldzik turniej C S G O, do wygrania trzydzieści złotych na osobę. Jak widzicie, widzowie, są, jest trochę, jest trochę, brakowało u terrorystów trochę graczy, dlatego, dlatego grają w gorszym składzie. Tomek granie wchodzi. Jest ten strzał, Garm-, Garmadon. O, Whiskas jaki dostał damage. Te drużyny wygrały. Garmagon pierwszy kill. Chapin drugi kill. Julokułacz wchodzi i ginie. Ginie jak pies. Widzowie, mamy kolejną rundę, druga runda już. Druga runda. Chapin decyduje się na rush mid. Rush, jednak nie rush mid. Sprawdźmy, co nasi... O! Minecraft P L widzi jednego. Lokas rushuje. Tomek granie oberwał. Oberwał. Plantuje bombę. Plantują bombę na A. Plantują bombę na A terroryści. Szansa zwiększyła się na ich stronę. Bomba została podłożona. Teraz jedynie muszą czekać. O, jest Julokułacz pierwszy kill. Whiskas walczy. Julokułacz ginie. Ale noob. Whiskas noob. Chyba że zdobędzie killa. Minecraft P L. Jest Whiskas kill. I drugi kill! Trafił, ale nie ma defa. Nie ma defa, nie zdąży. Jaki debil. Jaki debil, no. Co on wyrabia?
Głupek, po prostu głupek. Nie wiedział, nie użył mózgu do słuchania. Gdyby pomyślał, był mądrzejszy, pomyślałby, że tam po prostu jest to, no. Tam jest bomba. No nic, wynik dwa zero. Minecraft P L. Czy chyba to był Whiskas, nie? Whiskas wykierował ładnie. Czy będą znowu snajperzy? Tomek Granie. Tomek Granie snajperko. Ciekawe, co on pokaże. Widzi? Nie trafia. Obaj snajperzy walczą ze sobą. Tomek Granie dostaje i ginie! Tomek Granie to jest chyba troll, no. To, co on zrobił w tej rundzie, no to chyba nie chce zdobyć głównej nagrody dla swoich kompanów, którzy... Dobra, jest Garmadon pierwszy kill. Słyszeli, że Minecraft P L wchodzi. Ajajaj. Prawie się udało mu. Teraz wszystko w rękach Whiskasa. Schowany jest jeden w sekrecie. Wrzucony palak na secret. Musi uciekać. I ginie! Teraz znowu Whiskas. Nie ma defa, nie ma defa, nie zdąży zdefować. zero do trzech. Drodzy widzowie, no przykre, przykra sytuacja, no ale prawdziwa, prawdziwa. Whiskas szykuje się raszyk chyba jakiś. No, trzy kałasznikowy kontra karabin, FAMAS, M P siedem i P dziewięćdziesiąt. Słyszę, że idą górą. Plantują na A, dał info. Ilokuasz.
Siemka.
O, sześć wujku, właśnie robię turniej.
Super.
Wbijaj, wbijaj na, o, oglądamy.
Ojej.
Został sam Minecraft P L na gracza Garmadon. No jest to niesamowite, niesamowite. I ginie, ginie Minecraft P L, wynik zero do czterech.
Julo, kucharz zabija! Gracza Tomek granie, wow, ze snajperki. Wchodzą na obaj na A i ginie! Pierwsza runda dla antyterrorystów. Tomek granie to taki joker w drużynie terrorystów. Idą ściekami, no tutaj wychodzą jednak na pole, wow! Szybkie zajęcie bombsite'u B. Bombsite B jest ich. Nikt się nie spodziewał. Widzi jednego. Julo Kucharz. Co on robi? Patrzy w ścianę, on ma lagi chyba. Plantuje bombę na B. Gość leci na niego z nożem. Co on robi? Co on robi? Julo Kucharz to taki noob chyba, ma takie lagi. Tomek Granie został wyeliminowany. Garmagon.
No nie.
Ginie od Minecraft kropka P L. Czyżby to był udany wjazd antyterrorystów? Leci bomba defuzująca. Jaki noob! Nie trafił Chopin! Wow!
O Boże.
Widziałeś to?
Tak, widziałem.
Szalony, szalona gra. Minecraft kropka P L, no.
Ja sobie wapa odpalę.
Co zrobisz, wujku?
Waporyzator.
Spoko, spoko. Tomek granie, no.
Co on kurwa braillem pisze?
Nie wiem, szalony. Tomek granie, jaki gepy! On wykuje! On jest impostorem w drużynie terrorystów. Co on? <laughs> Chyba nie chcę, żeby Garmadon i Czapy zdobyli nagrodę pieniężną za finał turnieju. Whiskas pisze bardzo mądre zdania.
Hmm?
Jola Kucharz wychodzi z Negevem na mida. Ciekawe, czy znowu będzie strzelał na, na oślep. Tomek granie kupił tak samo Negewa.
Julo Kucharz też napierdala z Negewa.
Walki Negevów i giniat Whiskas. Minecraft kropka P L tak samo zabija. Kill od Czapyna. No i klaczek jeden na dwóch. No musi wziąć bombę. Mają, więc... Czego nie wchodzi na A? Oni wchodzą tylko na A jedną pozycją, tą. Tylko górą wchodzą.
Iloku aż wchodzi. Spodziewa się go, zabija jednego. Whiskas troluje swojego i zdobywa killa jednak. cztery do czterech. Wygrane cztery rundy C T ków pokazały nam no po, po prostu totalną dominację aktualnie. Whiskas jedenaście killi, dwa deady, wow. Ten gracz, jemu zależy na wygranej. Zależy mu. Minecraft P L z headshotem. Whiskas tak samo. Teraz Chapin. Chapin sam został. Minecraft Kill od Chapina. No i killek. Wow. C T-ki z wyniku zero do czterech zrobili pięć do czterech. Drodzy widzowie, to jest szalone. Jakieś walki. Walki na midzie. Został jeden. Skoczyli, słyszeli go, że skoczył. Oj, sorry widzowie. <coughs> Matko, co jest? Julo Kucharz. Widział Chapin i Chapin zdobył egzekucję. Jeden na dwóch, bomba nie została splantowana. Wchodzą na jego pozycję, on właśnie odchodzi z niej. To jest troll. Jednak nie, jednak to nie był troll. Whiskas zdobywa Deda. Jeden na jednego. Obaj gracze chodzą. pięćdziesiąt sekund na zegarku. On ucieka. Widział go, ale nic z tym nie zrobił. On ucieka. Nie no, to koniec, co on robi? Co on wyrabia? Co on wyrabia? No, co on wyrabia? Garmadon pisze, płacze. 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 Szalone, szalone, co ci gracze piszą na czacie.
Słyszał raszujące graczy. Minecraft P L. Jula Kucharz na midzie, a Whiskas w ściekach. Tomek Granie wchodzi. Tomek Granie, wow, Tomek Granie. Bomba została splantowana. czterdzieści pięć sekund zostało na zegarku. Jest kill od Garmadona. Jest kill od Chopina. Klacz Whiskasa. Klacz Whiskasa. Przez to się nie przebijesz, chłopcze. Nie próbuj nawet. Widzi go na górze i zdobył egzekucję. sześć do pięciu. sześć do pięciu wynik. Wow. Po prostu wow. W P od Jolo Kucharza. Co on wyrabia z tą snajperką? To jest po prostu noob. Noob. Co za noob. Na szczęście Tomek Granie idzie do Venta z bombą. Został sam z bombą, więc tutaj ja na jego miejscu poszedłbym szybko B. Ten gość jest na B. I ginie. Tomek Granie ginie. siedem do pięciu. Wow. Po prostu wow. Ten mecz, widzowie, jest bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy. Snajper. Nie trafiona kulka. I trafiona kulka na Tomek Granie. Chapin tak samo dostaje. Co oni robią? Wchodzą na B chyba. Czyli wchodzą na A, drodzy widzowie. Ginie snajperki. Ginie przez ścianę. Whiskas. Trzech graczy wchodzi na A. A Garmagon tylko czeka. I ginie od Whiskasa. Wow, bomba zostaje rozbrajana. osiem do pięciu. Whiskas, Julo Kucharz i Minecraft P L naprawdę szokują tą grą. Wow. Wow. Widać, że są gracze źli. Snajper. Whiskas P L. Co pokaże? Co pokaże? Co pokażą gracze terroryści? Chyba szykują się na jakiś wjazd na B.
Julo Kosz słyszy? I double kill chyba, tak! Nie sprawdzili dokładnie pozycji i Julo Kucharz dosłownie pozamiatał. Wow. Wow. Drodzy widzowie, no to było niesamowite. Whiskas, kolejny kill za wupy. No, za chwilę koniec pierwszej rundy. Tutaj nie ma litości, nie ma litości. Zobaczmy gracza Tomek Granie, no. Nie, to nie jest jego mecz. jeden do czternastu śmierci. No to jest jakiś impostor w tej drużynie. To jest impostor. Wchodzą na, wchodzą na bombsite, lecz bez <laughs> bomby. Widzowie, to jest troll po prostu. <laughs> To jest troll. Co oni robią? A Tomek Granie wchodzi. <laughs> On powinien splantować na bombę na A teraz. Bomby nie ma. Drodzy widzowie, co to się dzieje? Czego Tomek Granie oni wchodzą na bombsite, który jest kryty? <laughs> Co to za beka, widzowie? Tomek Granie, co ty robisz? <laughs> Widzowie, co tu się dzieje? Co to za gra? Ginie, dziesięć pięć. Drodzy widzowie, zobaczcie mi. Napiję się wody. Widzowie, piję wodę, teraz nie słyszę nic. Na słuchawkach jest zmiana stron. Wow, no naprawdę, ten mecz wywołuje u mnie taką bekę, no. Gracz Tomasz, y, Tomek Granie, no <laughs> zdecydowanie jest, to jest jego gra. Jeden kill, jedna asysta, piętnaście śmierci, drodzy widzowie. Widzowie, napiłem się wody. Garmagon pierwszy kill, znakomicie, zakładam właśnie słuchawki. Chapen i Tomek Granie zostają sami na Minecraft P L i Whiskasa. Słychać, jak Tomek Granie idzie. Na szczęście skoczył na drabinę, nie stracąc damage'a. Zobaczył, że tam nic nie ma <laughs> i się cofa. O, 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 pierwszy będzie kill, jednak nie ma, no Tomka Granie jest. Minecraft P L zdobywa egzekucję i został sam Chapin. Wchodzę od góry. O, o, trochę poobijani. Sorry. Zamknięte drzwi, stoi przy drzwiach właśnie.
A Minecraft P L zabezpiecza drugi bombsite. Zobaczmy, co nasz Chapen zrobi. Mi się wydaje, że on sobie zdaje z tego sprawę, że bomba jest na drugim bombsite. A jak nie, to teraz już o tym wie. Teraz już wie. Więc teraz idzie na bombsite B. Zobaczymy, czy Chapen wykeruje tą rundę, bo wiem, że jest w stanie. Ci gracze naprawdę bardzo są mocni w tę grę. Może oprócz Tomka Granie, który, będąc szczerym, będąc szczerym, to nie jest jego czas. A gdzie jest Minecraft P L? Schowany w tym... I ginie! To jest runda dla Chapina! Wow! Wow! Okazało się jednak, że on zdobywa zwycięstwo w tej rundzie. Czyli runda pistoletowa wchodzi na rundę, ale antyterrorystów, więc teraz oni będą mogli kupić sobie lepsze uzbrojenie, zraszować i zdobyć entry fragi. Chyba że drużyna Minecraft P L, Julo Kuasz i Whiskas. Tak myślałem. Minecraft P L postawił na ryzykowny. Tak samo Tomek Granie Garmadon. Czy to jest troll? Na pewno Tomek Granie mi się wydaje, że strollował trochę. Ale zobaczymy, zobaczymy, co oni pokazują. Rush od Garmagona, okej. Minecraft P L ginie. A oni, e, jeden stoi na wieży snajperskiej. Tomek Granie patrzy dziwną pozycję. Widzi jednego na awku. Na spawnie, sorry. I ginie Tomek Granie, druga zabójstwo. Ten człowiek zaczyna nam zabawę. Drodzy widzowie, wow. To jest szalone. This is crazy. Minecraft P L wchodzi. Szykują się do wjazdu na B. Tomek Granie jest na midzie, on jest na spawnie A, a ten jest na B, więc ten będzie miał bardzo blisko, Chapin. Będzie miał blisko, widzi jednego i egzekucja szybko. Jest, jest lekko podbijany i leży od headshota. Mocna głowa od Minecraft P L. Tomek Granie dostaje trochę damage'a. Pikuje. Bomba nie została cały czas splantowana. Bomby nikt nie ma na razie. Bomba leży na ziemi. Czy podchodzi za bardzo? Garmagon idzie na shifcie. Widzi go. Nie trafia. Whiskas podchodzi. Zdobywa egzekucję. Teraz Garmagon. Widzi jednego, obija go i zabija go. Bomba jest plantowana, widzi w oknie go. I jest kill! Garmadon, jaki clutch! Wow! Wow, drodzy widzowie, czyżby Tomek Granie swoimi dwoma killami pokazywał klasę i przez to drużyna antyterrorystów wygrywa rundy.
Wow. Wow. Przypominam, każdy z zwycięzców dzisiaj dostaje trzydzieści złotych do wydania na co chce. Gry dowolnie, Minecraft P S zdobyła killa oraz rysunek. Narysuję rysunek, w którym będzie to, co drużyna będzie chciała wygranego. Rozumiecie to? Oczywiście bez jakichś e, wulgarnych i pornograficznych treści, tylko kulturalnie rysunki. Minecraft P L szykują się chyba wjazdu na B. Whiskas wchodzi. Chapin jest na A. Minecraft P L, Julo Kułasz tak samo zajęty. Ej, obok siebie są! Właśnie, no i właśnie ginie Julo Kułasz. No nic, niestety, zdarza się tak. Bomba jest plantowana na B, niestety. Więc Chapin ma bardzo ciężką sytuację. I właśnie. Ginie od Minecraft P L jedenaście do ośmiu. Terroryści muszą zdobyć jeszcze pięć rund do rozwiązania tej gry. Wow! O kurwa, sorry. trzy M cztery kontra trzy kałasznikowy. Zobaczymy, jak się spełni ta, ta runda. Ginie. Jednak nie Tomek granie zostaje zabity przez Whiskasa. dwa na dwa. I Jolo Kołacz to była egzekucja tak samo. Kolejny klacz Chopina. Słyszy, jak idą, jednak chyba nie w tą stronę, nie w tą stronę, chłopaczku. Wow. Patrz, spodziewa się go! Spodziewał się go i nie zabił go! Dobra, zabił go, ale stracił tyle życia, no i teraz bomba jest w jego rękach. Wow. To było dobre akurat. Chapin, szacuneczek, że akurat sprawdziłeś tą pozycję. Teraz... Teraz, żeby tylko udało ci się wygrać, Chapin. Jestem akurat w tej rundzie, jestem za tobą, ponieważ w tej rundzie ładnie zagrałeś. Teraz tylko proszę, spodziewaj się, że przyjdzie ci sprawę, no nie spodziewałeś się. I kurwa umarłeś, no. Jaki noob, serio. Serio. Jaki nooby. Jakie nooby, no. Julo Kułaszawk. Garmagon widzę dobry, dobra pozycja. Rush mid po prostu. Rush mid. Trafiony Julo Kułasz. I ginie. Chyba rage, chyba rage, już koniec.
Chapin, Chapin cały czas Miglem, niestety, bez Kevlara, tak samo Tomek Granie. Juloka ryzykowny strzał, tak samo Minecraft P L, oni trolują. Co to miało być, szczerze? Skoki. No ginie, jednak Tomek Granie, no. Tomek Granie ginie, trzynaście do ośmiu. To koniec dla drużyny C T ków chyba. To chyba koniec. Właśnie widać na czacie, poddają się. Dobra, G G, no kto, to chyba to koniec, chyba to koniec. Julo Kucharz, Whiskas i Minecraft P L wygrają ten mecz prawdopodobnie, no taka, taka dominacja. Jakiś troll flash od niego, nie wiem, co on próbuje tutaj robić, no. Strzela w ścianę. Najlepsze jest to, że tu obok był gościu, którego, no Tomek Granie zdobyła killa, ale no Whiskas zdobywa drugiego killa. czternaście do ośmiu, no. To jest zbyt łatwe. To jest zbyt łatwe dla nich, no. Drodzy widzowie, no to jest chyba koniec. No nie wiem, co mam powiedzieć. Chapen w dodatku nic nie kupuje. Stoi, a wkupił sam Digla z Kevlaru, no. Mają to w swoich rękach już, na wysoko. Widzi jednego i ginie Garmagon. Garmadon, sorry. Tomek Granie. Tomek Granie słyszy jednego. Wchodzą ten, wchodzą właśnie midem. Słyszy jednego i ginie. Tomek Granie ginie. No ten gracz dwa kile czy tam trzy. Trzy kile. Został gracz sam Chapin. Bomba jest na A, na chwilę będzie splantowana. Podnosi P dziewięćdziesiąt. Jednak podnosi karabin M cztery. Smoke na górę. Na lewo. Nikogo nie było. Gracz nogi, jednak zostaje zbity. Jolokoła zbija. I ginie. piętnaście osiem. Pierwszy kill! Łyska zdobyła pierwsze zabójstwo. Oczywiście przypominam, że można zabijać swoich. Jest to bez żadnej kary. Bez żadnej kary. Trzy czwórki. Wow. Ten mecz naprawdę był ciekawy. Był ciekawy, no. Tomek Granie, no. Impostor ginie. Wow. Chapin jednak zdobyła killa. Walczą dalej. C T-ki się nie poddają. Garmadon raszuje. Widzi jednego i obija Whiskasa. Chapin zostaje zabity. Zostało jeden. Jeden na jednego. Klacz Garmagona kontra Whiskas.
Nie spodziewał się go, że tu jest. Minecraft P L ginie. To koniec. Drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie. Wow.